Dzień dobry. Dzisiaj jest piętnastego marca i ruszamy do Gostynińsko-Włocławskiego Parku Krajobrazowego. Pogoda jest ładna póki co, tak troszeczkę na minusie. Idziemy do siedziby Gostynińsko-Włocławskiego Parku Krajobrazowego.
Lepiej się
Rycykowy Zakątek. Zobaczymy, jak to tu wygląda. To jest w ogóle miasto urodzenia Kazimierza trzeciego Wielkiego. A to jest Kazimierz trzeci. Ogród edukacyjny Rycykowy Zakątek podzielony jest na siedem enklaw tematycznych związanych z zasobami parku. Enklawy te noszą nazwy: Klimat i astronomia, Las wokół nas, Ptaki wokół nas, Krajobraz Doliny Wisły, Motyli Świat, Jezioro i jego otoczenie i Królewski Ogród Kowal. A tam jest kościół świętej Urszuli. Świątkowice. Gdzieś tak na wschód od Kowala parę kilometrów. E, idziemy na pierwszą taką sześciokilometrową rundę e, do rezerwatu Olszyny Rakutowskie.
Ale najpierw trzeba sobie dorobić.
Najlepiej by było.
Nie widziałeś, jak ja płakam?
Stamtąd szliśmy, tam z tego budynku, który widać, koło gospodyń wiejskich, a tutaj idziemy z krajem rezerwatu Olszyny Rakutowskie. A tam żurawie sobie ładnie lecą. Proszę. Gostynińsko-Włocławski Park Krajobrazowy został utworzony już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku jako szósty park w Polsce. Powierzchnia parku wynosi prawie trzydzieści dziewięć tysięcy hektarów. Jest on elementem korytarza ekologicznego, który łączy Kampinoski Park Narodowy z Puszczą Bydgoską i Borami Tucholskimi. Lasy i bory z przewagą borów sosnowych i mieszanych zajmują ponad sześćdziesiąt dwa procent powierzchni parku. W dolinach rzek i wokół jezior znajdują się skupiska podmokłych lasów liściastych. W parku występuje około osiemset gatunków roślin, spośród których około sto osiemdziesiąt to gatunki rzadkie w skali regionu, a około pięćdziesiąt objętych jest ochroną prawną. Wśród tutejszych czternastu rezerwatów dominują typ leśny. A tutaj rezerwat Olszyny Rakutowskie. Idziemy cały czas krajem, do rezerwatu nie wchodzimy.
Liście, ale jeszcze trochę zanim... Tu widać e, e, zawilce.
A ziarnopłon gdzie?
Zawilce, tak.
A nie, to nie jest zawilec.
Ziarnopłon tutaj, tu jest ziarnopłon.
Zobaczcie, on ma kwiat, o, taki kwiat. Tylko nie pamiętam, jak on się nazywa, ale to, to nie jest zawilec właśnie. To jest trochę inny gatunek.
Nie, to jest zaraz.
Także, jak widzicie, trochę tych wiosennych kwiatów już jest, nie?
I te krzaki chyba tutaj też, nie? Są.
Tak?
Tu niedługo się rezerwat skończy. Zobaczcie, te kwiaty są takie
Biało. Biały to nie wiem.
no nie, niepozorne w ogóle, zobaczcie. Takie białe. Nie, nie.
Limonkowe.
No, widzicie? Te, tu już kwitnie. Tu już kwitnie, tylko ucie, uciekła mi nazwa.
Czyli to się już nie otworzy, to
Przebywają.
Cały dzień czy tak w nocy?
E, proszę?
Cały dzień, w nocy?
E, najczęściej w tym czasie, co e, nie żerują, nie?
Różnie. Wilki żerują.
Czyli w takie ostępy one przychodzą tam ca cały dzień, e, odpoczywają, a jak się dzień kończy, idą na żer, nie?
Na dzień, na dzień. No, no.
Bo większość zwierząt żeruje w tym czasie między dniem a nocą, czyli i rano, i wieczorem, nie?
No. I, i, i nocą, i dniem. Dniem, a nocą, i nocą, i dniem.
Dokładnie.
No, no, no.
Ale tu, tu się kończy rezerwat, nie?
A tu skończę rezerwat.
Rezerwat, tu jest granica rezerwatu i tu jest granica rezerwatu.
No tak, to nie jest bajzel. Tylko posadzili coś. Tam jest dziurka w środku i coś tam rośnie. Jakaś ochrona roślinki. Odchody wilka. Idziemy w pobliżu rzeki Rakutówki. Ślad jakiegoś kopytnego.
Historia Europy to jest historia
Ojej, to tutaj jest. Rzeka Rakutówka. Rozciągające się na wschód od rezerwatu Olszyny Grochowskie Błota Kucieńskie, część rozleglejszych błot rakutowskich, nie są już rezerwatem, więc można je poznać bliżej, bacząc jednak, by nie pogrążyć się w grząskim gruncie. Nawet teraz, gdy region zaczyna odczuwać skutki suszy, tu i ówdzie pośród olch widać oczka i małe cieki wodne, a grunt trzęsie się pod stopami. Głównym ciekiem jest tu Rakutówka, która potem zasila jezioro Rakutowskie.
Tego rezerwatu Bagna Rakutowskie, no ale nie mogliśmy wejść do środka. Mieliśmy tam, gdzie byliśmy, przejść Mostem przez Rakutówkę, ale niestety most zginął w międzyczasie i musieliśmy zawrócić. Myślałem, że gdzieś tam po drodze będzie jakiś mostek naturalny, ale no były, ale nie dla wszystkich. <laughs> Także musieliśmy niestety wrócić.
Na drugi raz pontony weźmiemy.
O, o, dobry pomysł. Słuchajcie, e, chciałem wam pokazać, e, jak sobie w takich ekstremalnych warunkach e, mm, radzi olcha czarna. Bo to większość to są olchy. Jak zauważyliście, one mają taki system korzeniowy bardzo rozległy, a to dlatego, że teren jest bagnisty i niestabilny. I one sobie właśnie tym szerokim systemem korzeniowym, no, radzą. O, znowu czarka.
Ty, tak, ale cała rodzina, widzisz?
No. Także tu mamy akurat wykrot i widać, ile tych y, korzeni y, te drzewa mają. I większość korzeni idzie w bok, nie w dół, tylko w bok. Chodzi o to, żeby te korzenie jak najdalej były i jak się zobaczy na te kępy, gdzie są duże drzewa, to ten dół jest taki strasznie szeroki. Zobaczcie tam na te drzewa.
No, wyszliśmy z tych bagien. Tutaj pan przewodnik mówił, że ten teren może być wkrótce objęty rezerwatem, więc przeszliśmy legalnie. No a teraz idziemy dalej. Trochę nam ta dzisiejsza podróż się przedłużyła. Miało być sześć kilometrów, a już jest prawie osiem, bo tam w jednym miejscu nie mogliśmy przejść dalej.
Tu jest droga, nie? Tu nie jest zaznaczone.
No granicą tego rezerwatu szliśmy.
I, i tu, i później tą wróciliśmy i stąd szliśmy tu. Tu, nie? Tak przez te bagno przeszliśmy.
Wydma śródlądowa. Widok na jezioro Goreńskie. Zanim zobaczymy jezioro Rakutowskie, zatrzymujemy się w Goreniu Wielkim.
Gdzie jak na dłoni, bo na płaskim niczym stół terenie widać śródlądową wydmę. To dziwna wydma, bo jest w miarę prosta, bardzo długa i cienka, a zatem przypomina typowe wzniesienie ozowe, morenowe. Literatura przedmiotu opisuje ją jednak jako jedną z wielu na terenie parku krajobrazowych wydm utworzonych w Dolinie Wisły, zatem z piasków rzecznych, które po ustąpieniu Prawisły u schyłku ostatniego zlodowacenia poddane zostały procesom eolicznym, wietrznym. Ogromne połacie piasków zostały spiętrzone zachodnimi wiatrami i tak powstały wały, które w kolejnych tysiącleciach prawie w całości porosły sosnowe lasy. Na wydmie w Goreniu Wielkim drzewa zachowały się tylko na szczycie, a sam ów twór geologiczny został poszatkowany przez okolicznych mieszkańców.
No to wygląda, wygląda jak os, nie? Osy są właśnie takie
Ale ma inny materiał. Długie wały mają takie kręte.
długie wały. Mhm.
Zupełnie inny, inna ziemia to jest, nie?
Bo y, gdyby to był, była prawdziwa wydma, to by była
Taka, taka...
Paraboliczne.
paraboliczna jakaś, nie?
Stanowisko artyleryjskie.
To muszą obejść dookoła, jak ludzie przejdą. Nie? Tak obrać dookoła.
No, jesteśmy w miejscowości Krzewent. Idziemy teraz do takiej wieży widokowej nad jeziorem Rakutowskim. Ta wieża jest tam przed nami. Rezerwat Jeziora Rakutowskie chroni największe na Pojezierzu Gostynińskim jezioro oraz tereny przyległe z charakterystycznymi zbiorowiskami roślinnymi, a także miejsca bytowania wielu rzadkich, objętych ochroną gatunków ptaków. Unikatową cechą Jeziora Rakutowskiego jest występowanie ramienic, porastających prawie trzy czwarte jego dna. Jest to jedno z największych skupisk tej rośliny w kraju. Roślinność przybrzeżna zajmuje pas o szerokości stu pięćdziesięciu metrów. Tu dominuje pałka wodna oraz oczeret bagienny i trzcina pospolita. Szczególną uwagę zwraca koncentracja stanowiska kłoci wierzchowatej, bardzo rzadkiej w tej części Polski. Rezerwat jest ostoją ptactwa wodnego, wpisaną do rejestru obszarów cennych dla ptaków w skali Polski i Europy. Wchodzi również w skład sieci Natura dwa tysiące. Stwierdzono tu ponad sto dwadzieścia gatunków lęgowych i ponad trzydzieści regularnie pojawiających się na przelotach.
Kiedyś było jezioro, teraz już jest. Nie, jezioro jest.
No ale kiedyś było właśnie to całe tu trzcinowisko, tak? Ja się teraz osusza.
Kiedyś to wszystko było zalane tu, nie? Tu było zalane.
Aha. I teraz się woda cofa, tak?
No, no, no.
Tu był brzeg, brzeg jeziora, nie? A po
Zarasta.
To kiedy to jeszcze, kiedy to jeszcze ta woda tu stała?
prostu no I na starych mapach jeszcze jest, że tu było jezioro, nie?
Ile lat temu? Ale to lata siedemdziesiąte czy które?
No wiesz, oni to ten osuszali i, i później się robiło tak jak widać, nie?
Osuszali?
Jesteśmy w Krzewęcie nad jeziorem Lubiechowskim. Znowu taka wydma.
Woda działa jak...
Na rybki mówią.
Mhm.
Szczupaka trzeba.
No, słabo widać. Jezioro Lubiechowskie. Teraz idziemy do takiego dębu, który tutaj jest takim wręcz symbolem tego parku krajobrazowego. Zaraz zobaczymy, gdzie on tutaj jest. Już jest ten dąb. Chyba trzysta lat, czterysta. Zobaczyć jeszcze.
A te kawałki drewna są... One wysoko jest takie puste?
No właśnie, nie widzę do końca. O, wysoko bardzo.
No to jak nie widzisz, to znaczy się, że wysoko.
O, wysoko, wysoko, wysoko.
Ja myślałam tak na wysokość człowieka, ale nie. Ale ktoś to chyba też coś wypalał, bo jest opalone, nie?
Tak, jest, jest bardzo.
Z tej strony.
Mhm.
Będziemy ją chciała do środka wejść, zobaczyć.
Idziemy zrobić urbex. Dąb, dom, dom zrębowy. Tu widać.
Dzień dobry. No, ruinka totalna. Patrzcie, kawał pieca. Jak wyglądał piec. O.
Ciekawocha. To jest ciekawostka turystyczna.
Też, też, też.
No dobra. Tam jeszcze piętro. Chyba taki mały magazynek. Jakaś taka piwniczka na ziemniaki, na coś. I co tam widać u góry?
Ciekawa podłoga z gliny.
Z gliny. O.
No, zresztą widać tu, nie? O.
Tak, tak, tak. Taka polepa, nie?
No polepa.
Patrz, zobacz, coś biegnie. To jest pies.
Co to za piesek w ogóle jest? Idziemy do rezerwatu Gościąż, nad jeziorem Gościąż.
No dobrze.
Dachówki na sośnie. Tropy sarny.
I praktycznie przez całą y, wojnę jakoś tam przeżyli, a y, pod koniec wojny w styczniu spuścili tutaj y, ruskich spadochroniarzy.
Od połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku lasy gostynińsko-włocławskie penetrowały radzieckie i polskie spadochronowe grupy zwiadowcze. Ich zadaniem była działalność wywiadowcza, a nie bojowa. Spadochroniarze w rozproszonych śródleśnych osadach znajdowali pożywienie i schronienie. Na początku stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku od stojącego na uboczu wsi Telążna Leśna gospodarstwa rodziny Migdalskich przybyło trzech zwiadowców z prośbą o schronienie. Migdalscy nie odmówili, nakarmili i ukryli spadochroniarzy w stodole. Po kilku dniach, szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, zagrodę otoczyli Niemcy.
którzy od konfidenta gestapo dowiedzieli się o pobycie zwiadowców. Doszło do strzelaniny, podczas której Niemcy podpalili stodołę. W pożarze zginęło dwóch zwiadowców oraz przebity bagnetem i wrzucony do ognia dwunastoletni Stefan Migdalski. Rodziców Józefa i Stanisławę aresztowano i wywieziono do Włocławka. Wkrótce dołączył do nich syn Zygmunt. Rozstrzelano ich w lesie koło Wieńca osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, tuż przed wyzwoleniem Włocławka. Jesteśmy między jeziorami Mielec i jeziorem Gościąż. Rezerwat Gościąż obejmuje wody jezior Gościąż, Brzuska, Mielec i Wierzchoń, inaczej Jazy, oraz otaczające je lasy i bagna łącznej powierzchni dwustu dwudziestu pięciu hektarów. Ze względów naukowych, dydaktycznych i krajoznawczych celem ochrony rezerwatowej jest zachowanie jeziora Gościąż, jednego z grupy naturalnych zbiorników wodnych o wyjątkowej w kraju specyfice osadów dennych oraz lasów otaczających zespół jezior. Rozpoznanie osadów jeziora Gościąż dało unikalny w Europie zapis historii zmian środowiska i klimatu w czasie ostatnich trzynastu tysięcy lat, utrwalony w ułożeniu wyróżnialnych warstw osadów dennych tworzących tak zwane warstwy, czyli zespoły lamin, warstw odłożonych w ciągu jednego roku.
Do środka, albo chociaż stań za dziewczynami.
Ostatni rzut na jezioro Gościąż.
Okaz leśny.
Wyrósł but. Bagno zwyczajne. To samo co, co widać na filmie o, o yy, wędrówce po bagnach zimą. Użytek ekologiczny. Idziemy yy, szlakiem żółtym. Yy, jest to szlak Kotliny Płockiej. Yy, no prawdopodobnie w stronę jeziora Mrokowo.
Oprócz tej wody na środku, te, to teren bagienny wokół jeziora to jest kolejny użytek ekologiczny. Właśnie takie miejsca zabagnione najczęściej są użytkami ekologicznymi. Chodzi o zachowanie tych e, miejsc, które mogą tworzyć retencję, bo bagna są najlepszym miejscem do retencji wody.
Jezioro Mrokowo. Jałowy. Ładne widłaki.
No, proszę widać.
O jest!
No, ślad łosia.
Mm, to tu wszystko chodzi. Jezioro Mrokowo. Cały czas to samo jezioro. Tego jałowca tutaj jest multum. No zobacz, co tutaj jest. Tylko bardzo kuje, nie?
Tak, tak, tak.
Strasznie ma ostre te igły.
Aha. Tak.
Zobacz, jak ryją tutaj dziki.
Mhm.
Całe zryte jest.
No to szukają.
Wiesz co? Myślę, że korzonków albo jakichś za, za, zagrzebanych robali.
Mhm. Mhm. Jest na nowych szlakach naszych?
Jeleń?
Za chwilę ciemno, to się bardziej nie wymyśli, co?
No chyba idziemy do rezerwatu Jazy. Także jeszcze trochę. Podobno dwa kilometry.
To Jazy są. Mamy rezerwat Jazy. On tu jest po prawej stronie, takim wąskim paskiem w stronę wschodnią i jak już wcześniej tam wam mówiłem, to jest rezerwat leśny. sto pięćdziesięcioletnie sosny tu są. Pierwotnie to był rezerwat Miejsc lęgowych czapli. Ale w momencie jak ten zrobiono zalew, to one się przeniosły bliżej zalewu, nie? A rezerwat zostawili nadal, tylko cel ochrony jest inny.
Dobra, czyli mhm.
No to widać czekaj, nie? Aha, tu jest zielona faktycznie.
Tu jest rezerwat. My idziemy wzdłuż granicy rezerwatu.
Jakaś jak w puszczy, nie?
Tak. stupięćdziesięcioletnie sosny w tym rezerwacie. Granica rezerwatu. Zielony pasek.
Ciemno, nie?
Mhm.
Tam idzie coś.
Tak.
Mocno, no co to za górki jakieś takie dziwne.
Nie sądzę.
Oczywiście kamerka tego nie odda, nie? Jak to tutaj widać ładnie.
Jeszcze miała ta, ta wieża, co chodziliśmy.
No.
No.
Czaszka. Chyba ostatnie nagranie, już nie będzie widać później.